Cześć wszystkim, ja jestem Levir, a to jest trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Witajcie, witajcie. No to tak. Jak widzicie, jest to pierwszy odcinek, w którym możemy wreszcie gdzieś być, a nie krzątać gdzieś się tam po nocy. No, jesteśmy teraz w jaskini oczywiście naszej. Jak widzicie, powiększyłem ją trochę, bo była inna. Aj! O kurczę! Bo była w Tu jest pająk. Aha, one nie zabijają w dzień, na szczęście. Dobra, przeżyjemy jakoś z nim. Co ja tam miałem mówić? Aha, no bo była trochę inna, trochę mniejsza była, a ja tu powiększyłem sobie. No, to jest taka prowizoryczna jaskinia oczywiście, jak ja już mówiłem wam wcześniej, bo taka będzie. No ale powiększyłem trochę ją, żeby mógł tam składować zapasy. I teraz robię sobie właśnie siekierkę i zrobię sobie jeszcze kilof. O, jeszcze jedna siekierka by się przydała. A dlaczego? Dlatego, iż wybieram się, w dzisiejszym odcinku my wybieramy się na co? Oczywiście. Oczywiście na co? No tak, na małą taką wycieczkę krajoznawczą, że tak powiem. Żeby zobaczyć, co jest tam na naszej mapie. No i przy okazji właśnie, przy okazji tej wycieczki będę sobie zbierał zasoby, z których zbudujemy nasz przyszły domek. O kurczę, zaatakował ten pająk. Co ty taki agresywny? O, z dołu będzie o wiele lepiej. Dobra. O, mamy nici i dobra. I sobie pójdziemy. No tam nie ma co iść. Właśnie tutaj ja myślałem, że tutaj będzie coś fajnego. Nie mam jakiegoś konkretnego terenu, na którym chciałbym mieć domek. Nie myślałem na razie. Po prostu chciałbym zbudować na takim czymś, co mnie zadziwi, co mi się spodoba po prostu. Czekajcie, sprawdzę sobie jeszcze. Dobra, wszystko jest tutaj w porządku. Mamy poziom normalny, dobra. Tu jest coś takiego fajnego, ale tam na razie nie idźmy lepiej. Dobra, i zaczniemy sobie zbierać drewno. Ja zacznę mówić. I tak, wiele osób zawsze puszcza muzykę, jak zbierają materiały na ten domek. No to każdy robi. Najpierw jaskinia, albo jakaś dziura, a później taki większy dom. To jest już taki schemat jakby. Wszyscy to wiedzą, że tak ma być. Ło, dość fajna polanka. Ja nie lubię zbytnio polanek właśnie, ale dość fajnie. O, węgiel. Właśnie też takie węgiel i inne materiały też bardzo ich szukałem.
No ale ja właśnie chyba nie puszczę dzisiaj muzyki i sobie trochę pogadam, bo mam parę spraw. No zawsze jest fajnie sobie pogadać. Aha, właśnie. Przepraszam za mój zakatarzony głos, taki nosowy głos. No niestety jestem chory. To już przechodzi. No i mam nadzieję, że tego nie dostrzegacie. I tak powiem, że właśnie jak zacząłem być chory, to miałem taką wielką chęć do nagrywania Zagrajmy wy. Widziałem, wszyscy wstawiają, a ja nie, a ja nie. No i nie mogłem, bo po prostu miałem taki głos, byłem tak zmęczony, że nie byłem w stanie nagrywać. O, tu jest też węgiel. A my nawet pochodni nie mamy, dobra. No, że nie byłem w stanie nagrywać. Aż dzisiaj postanowiłem, bo to już choroba się kończy. No, nie będę wam gadał o chorobie. No, aż dzisiaj postanowiłem i dobrze. Już dzisiaj mogę coś nagrać. No dlatego chcę sobie trochę pogadać. Może jeszcze puszczę na koniec jakiś jeden utwór. Pod koniec tego zbierania. Bo każdy chyba lubi muzykę. Nawet jeżeli chodzi o tą amatorską. Bo wstawiam taką, żeby nie naruszać praw autorskich. Która jest ogólnodostępna. No ale mniejsza, bo wdrożam się w takie głupie tematy. No jak mówię, o świnia. Też nam się mięso przyda. Ta polanka naprawdę jest bardzo fajna. Bardzo fajny biom. Świnia. No i nic nie wypadło jeszcze. Dobra, z niej musi wypaść. Z tej świni musi coś wypaść. Bo ja nie będę tutaj głodował. Z powodu paru świnek. O kurczę. Ale ona sprinta ma. No i też nie wypadło nic. No bez żartów. No z tej musi coś wypaść. Z tej musi coś wypaść. Chodź tu. O, wiesz o co chodzi już. No na szczęście ucieka, a później się zatrzymuje. O, na przykład teraz. Jakby zapomniała o co chodzi. Nie wie, czy trzeba mieć miecz, czy co. O, dobrze. Bardzo dobrze. Dobra. I teraz możemy iść dalej. Naprawdę, ta polanka tutaj jest bardzo fajna. I chyba tutaj właśnie się osiedlimy. Już tak bardziej na stałe. O, tu jest chyba morze. O, przepiękny widok. I dynie jeszcze, super. Nie, to jest szczęśliwe miejsce. I tak, tutaj rzeczka fajna. Te liany jeszcze zwisające z drzew, tak. Tutaj z pewnością się osiedlimy. O, dynie.
I zbierzemy sobie dynię. Jeżeli chodzi o te materiały, to chyba dzisiaj sobie nie zdążę. Na pewno tego lasu nie wytnę, już teraz mówię. Nie zdążę, a jak jeszcze się muszę trochę zastanowić i albo sam sobie zbiorę. Może to już nawet wtedy wyrównam przy okazji. Tutaj, bo tu nie ma niestety drzew. To wyłączyło pożyteczne, no z pożytecznym, <laughs> nie z przyjemnym, ale to też przyjemne, to jest dla mnie przyjemność. Dobra, mniejsza. Tam jeszcze widziałem, no właśnie to, jak to się tam nazywa. Ja to zawsze mówię, no to bambusy, jejku. Dobra. Mniejsza, mniejsza. No idziemy tam sobie do tego lasu, bo zbierać drewno. Bo właśnie chyba z drewna zbuduję ten mój domek. No bo najlepiej wyglądają domki z drewna. Jeżeli oglądaliście Zagrajmy wy z moim kumplem Łajem, no to coś w tym stylu postaram się zbudować, ale właśnie pomyślę też, żeby było to dość oryginalne. Oczywiście Łaja pozdrawiam. Dobra. Zjem sobie i idę dalej. No i pozbieramy to drewno. Więc tak jak mówiłem, ja się jeszcze zastanowię, a moją decyzję, jeżeli chodzi o te zbieranie materiałów, a moją decyzję ujrzycie w następnym odcinku. Jeżeli macie oczywiście jakieś propozycje co do zbierania materiałów, to piszcie. Z chęcią ich posłucham. Może nakierujecie mnie na dobrą drogę. Aha, ja właśnie taki jestem, że zawsze się wspinam potem, żeby zebrać wszystkie drewienka. Żeby zniszczyć całe drzewo. I ogólnie nie palę drzew, to nawet jak mam równać, to wolę sobie je pościnać. No bo drewno zawsze się przyda. To jest podstawowy budulec. Dobra. Jak widzicie, tu są te drzewa ciemniejsze. No ale tam już zaczyna się ten biom właśnie, ten jasny. Ten taki standardowy, to jest chyba standardowy. No, w sumie to on jest dla mnie najładniejszy. Ale mniejsza. To są właśnie zazwyczaj ten kolor jest taki, że to są jakieś długie takie łąki albo równiny. A jeżeli chodzi o ten obszar zimowy, to jest właśnie zazwyczaj takie wielkie lasy. No bo nie widziałem jeszcze zimowej takiej równiny.
No i tak, powiem wam. Dobra, powiem jeszcze o przy okazji to, może to was zaciekawić. Kiedy zacząłem grać w Minecrafta? No bo gramy w Minecrafta, to o Minecrafcie można pogadać. Otóż w Minecrafta zacząłem grać coś około maja. Mi się zdaje, że to był 1 maja, ale nie jestem pewny. No właśnie, coś około 1 maja, więc trochę gram w Minecrafta. Skąd dowiedziałem się o Minecrafcie? Nie, nie był to JJ Joker, jak większość pewnie. Bo większość pewnie właśnie stąd poznała Minecrafta, nie? Ja o JJ-u usłyszałem chyba dopiero po drugim tygodniu grania w Minecrafta. Na początku właśnie jak chciałem z tym Minecraftem się zaznajomić, to trafiłem na let's play innego bardzo fajnego gościa. To niestety nie pamiętam jego niku, a bardzo bym chciał pamiętać, bo z chęcią bym zobaczył jego twórczość. Bo bardzo fajnie on opowiada, no ale niestety. Może kiedyś znajdę nawet. No i tak. No więc grałem dość długo w Minecrafta, ale jeżeli chodzi o te jakieś budowle z redstone'em i te inne ciekawostki, to ja się na tym nie znam. No jakoś nie ciekawi mnie zbytnio, to ja wolę po prostu sobie tu zbudować. Ja wolę właśnie budować. O kurczę, tak się rozgadałem, a tu już noc zachodzi. Bo będzie powtórka z rozrywki. Dobra, ja już kojarzę, gdzie jestem na szczęście. O, wkurzyłbym się, bo to by była kolejna nieprzespana, znaczy noc, <laughs> nie, noc przespana za domem to nie. Noc nie przespana i to jeszcze nie za domem. To jest już najgorsza kombinacja. Widziałem tam owce, a je ominąłem. Obym mógł sobie pospać. No nic. No teraz nie będę tutaj chyba drzewa niszczył, bo coś mi buchnie. Bardzo fajny widoczek. To jezioro naprawdę jest bardzo fajne. No ale jakoś tutaj sobie nie wyobrażam tego naszego domku. Nie wiem. O, creepera tam widzę. Ała. No musimy się zmywać. Jak tutaj umrzemy. O. O. Jak ja się cieszę, że oświetliłem. Jeszcze jedna mądra decyzja. Dobra. To wiecie co? Ja się z wami na razie muszę pożegnać. No znaczy, spotkamy się znowu ponownie, ale jak już będzie dzień. No to co? Do zobaczenia w dzień.
Dobrze, witam was ponownie po tej krótkiej przerwie. Jak widzicie, dorobiłem sobie tutaj jaskinię, żeby nie nudziło mi się przez tą noc, którą musiałem tutaj samotnie spędzić w naszej jaskini. No, zebrałem trochę cobblestone'a, który tutaj jest. Przyda się z pewnością. Słyszę szkielety. O, może kości my dostaniemy. Ojejku. O kurcze. A ja mam tylko pół serduszka właśnie. Muszę się pożywić pod wodą. O, na szczęście. To wolę poczekać, szczerze mówiąc, aż on umrze. O, znaczy, albo mi się trochę życia ten... Zanim mi się punkty życia zregenerują, to ja się wolę nie pokazywać. Ale dobra, idziemy. To ja tutaj myślę, że tutaj sobie nawet mogę zacząć ścinać drzewo. No, wybaczcie, coś dzisiaj te zdania mi się nie sklejają do kupy. Jeszcze nos odmawia posłuszeństwa. Dobra, nie narzekajmy. W ogóle cieszę się, że mogę dzisiaj nagrać ten odcinek, nawet jak jestem chory. No i tak, jeszcze parę informacji odnośnie serii sobie teraz powiemy, bo niedługo już będę kończył chyba. Z 5 minutek jeszcze. Jak mówię, będę kręcił serię głównej i pobocznej, bo ja je tak sobie nazwałem. I mówię, że Minecraft będzie zaliczany do tej serii głównej, ale postanowiłem, że będzie zaliczany do takiej serii między serią główną a serią poboczną. No i dlaczego właśnie tak postanowiłem? Dlatego, że Minecraft nie jest taką grą z fabułą, którą ja robię tak bardziej na luzie, bo tutaj nie ma fabuły, no i po prostu mogę sobie zacząć w nią grać po roku grania. Będę wiedział, o co chodzi doskonale, sobie przypomnę tylko poruszanie się i tak dalej. Aha, nie muszę jeść. No i tyle. A jeżeli taką grę właśnie z fabułą po roku, no to nie będę nic kompletnie pamiętał. No i będzie ciężko sobie to wszystko przypomnieć, albo... A nawet jak sobie przypomnę, to będzie ciężko po prostu przyzwyczaić się tak, jak kiedyś to było. No nie przyzwyczaić, ale... No, nie wiem, wtopić się w tą fabułę, o, może tak powiem. No dlatego właśnie będzie to taka seria, bo nie jest to seria oczywiście poboczna, ja do niej też się staram. Tutaj nie jestem tak na luzie, jeżeli chodzi. I staram się mówić tylko o Minecrafcie, a nie, że robię na przykład info podczas jednego odcinka.
Dobra, zbieramy. Tamto drewno odłożyłem oczywiście, inne zdobycze nasze, deski, dynie między innymi. Bo w razie wypadku lepiej później nie szukać rzeczy tych cennych, bo możemy ich nie znaleźć. No i przy okazji właśnie dorobiłem sobie parę narzędzi, jak widzicie. Zrobiłem sobie pochodnie. Stak był, się dwie zużyły. No więc jak będzie wam się chciało, to też możecie napisać, co sądzicie o tym moim pomyśle, żeby Minecrafta zaliczyć do serii między główną a poboczną. I teraz mogę taki mały off-top strzelić w tym odcinku i powiedzieć wam, że właśnie w związku z tym, może nawet dlatego to zrobię, no w związku z tym będzie jeszcze jedna seria. Nie wiem, kiedy ona się pojawi, możliwe, że dopiero nakręcę ją po skończeniu epoki lodowcowej. No ale teraz możecie się też spodziewać, że czasem będą trzy właśnie. Znaczy, że czasem będą oprócz Minecrafta jeszcze dwie serie główne. Bo Minecraft jest taką właśnie główną poboczną. Co mam w planach, wam na razie nie powiem. Chcę, żebyście... No chcę, żebyście właśnie mieli jakiś powód, żeby mnie oglądać. Żebyście byli zaciekawieni, ale o to też mniejsza. I tak, powiem wam, że podjąłem również decyzję, co zrobię w następnym odcinku. No ale dzisiaj wam tego nie powiem. Jestem okrutny. Dobra, bierzemy następną siekierę. No dzisiaj sobie zbytnio nie pogadałem, bo tak to szybko minęło. W sumie to nie jest jeszcze koniec odcinka. Ale myślę, że mogę teraz zrobić wszystko w przyspieszonym tempie. Zapuścić jakąś muzyczkę. Bo wy pewnie też lubicie posłuchać sobie czasem muzyki. Mam zakatarzony głos, bo z chęcią bym sobie pogadał. To już mnie trochę gardło zaczyna znów boleć. Muszę się oszczędzać, jeżeli chcecie, żeby na przykład jutro był jakiś odcinek. No więc co? Niszczę sobie jeszcze to drzewko. No myślę, że i tak nie było tak źle. Fajnie, że w ogóle udało mi się to nakręcić. No ja sobie zacznę zbierać dalej materiały. Nasz domek, który planujemy zbudować. Najprawdopodobniej na tej polance. No i co? No to ja zapraszam was do przyspieszonego tempa.
Ech, jestem znowu z wami, jak widzicie, nawet zniszczyłem dwa drzewka, no i zabił mnie creeper. Ech. Wkurzyłem się teraz. Naprawdę, dość pechowy jest ten świat, nie wiem, skąd on wyskoczył. Ale nie będę tutaj was męczył moją niezdarnością. No i co, spotkamy się znowu w przyspieszonym tempie, jak już zbiorę moje rzeczy, miejmy nadzieję. I przystąpię do niszczenia. No to do zobaczenia. Życzcie mi powodzenia.
Dobrze, jestem z wami ponownie. Jak widzicie, zebrałem dwa staki drewna. No i to chyba na razie na tyle wystarczy, jeżeli chodzi o nagrywanie. Oczywiście, bo w zbieraniu to na pewno jeszcze sobie trochę pozbieram tego. Może niekoniecznie na wizji, to jeszcze się zobaczy. No ja się na dzisiaj będę z wami żegnał, bo już wystarczająco długo to było. Jeszcze raz sorry za to, że jestem chory. <laughs> Fajnie to zabrzmiało. No ale ja tego nie wybierałem. Mnie to dość słabo wyszło. No ale mniejsza. No to co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, dawajcie te propozycje. Oceniajcie moje pomysły, bo tam parę, mówię wam, parę wymyśliłem nowych rzeczy. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku i